Komentarz do Ewangelii ojca Mateusza Stachowskiego. 4 maja, trzecia niedziela wielkanocna. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy zaświtał ranek, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje.
Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: Pójdź za mną.
Zacznijmy od tego, że Ewangelie ani razu nie wspominają, by apostoł Piotr, choć z zawodu był rybakiem, złowił jakąkolwiek rybę bez wyraźnego nakazu Jezusa. No to trochę tak, jakby całe doświadczenie Piotra, jego zapał, łódź i sieci, którymi się posługiwał, jego wspólnicy, było w rękach Jezusa. I ostatecznie od Niego zależało, czy połów będzie udany, czy nie. Przełóżmy to teraz na nasze życie. Czy to znaczy, że nie mamy zdobywać doświadczenia, nie mamy posługiwać się dobrymi narzędziami, czy nie współpracować z innymi? Oczywiście nie. Chodzi o coś innego. Jak głęboko w sercach uczniów tkwił cudowny połów z początku ich przygody z Jezusem? Wydaje się, że nie na tyle, by poranek z dzisiejszej Ewangelii skojarzyli z tamtym sprzed 3 lat. I nie na tyle, by pomyśleć, że puste sieci po całonocnej pracy mogą być zapowiedzią cudu. A przecież od pierwszego cudownego połowu zmieniło się sporo, a raczej zmieniło się wszystko. Jezus zmartwychwstał i od tamtej pory nic nie jest niemożliwe. Może warto pójść tym tropem i w naszych porażkach zacząć widzieć zapowiedź działania tego, który powstał z martwych.